Jeszcze raz.
Czy poleciłby pan usługi Orange innej osobie, która się zastanawia nad wyborem operatora telefonii komórkowej?
O nie, za skurwysyna nie. Nie, nikomu. Nie polecam tego.
Czyli w skali od jednego do pięciu na ile?
Zero. Jeden.
Proszę powiedzieć, dlaczego nie poleciłby pan usług Orange?
Pani powiedziałem, to są złodzieje, jeśli chodzi o internet. Nękają mnie reklamami, że wygrałem jakieś B M W. Poszedłem tam razem z matką moją. Poszedłem się upomnieć o te B M W. Wie pani, co mi powiedzieli?
Tak?
Chciałaby pani wiedzieć? Że jestem niepoczytalny, że nie wygrałem żadnego B M W, ani nic z tych rzeczy. A, ale ja im pokazuję telefon, wie pani, piszę czarno na białym, wygrałem B M W. I że chciałbym kluczyki od tego B M W. Powiedzieli mi, że no nie potraktowali mnie poważnie. To jak ja mam ich traktować poważnie, skoro piszą mi, że wygrałem B M W, a jego nie ma?
Ogólnie rzecz biorąc, jaką reputację ma wśród ludzi Orange jako dostawca usług telekomunikacyjnych w skali od jednego do pięciu?
Jako dostawca, no dam im trójkę. Za to, że mi telefon dali.
Za chwilę,
Za złotówkę. <laughs>
za chwilę przeczytam panu kilka stwierdzeń dotyczących Orange. Proszę powiedzieć, na ile się pan zgadza lub nie zgadza z tym stwierdzeniem. Proszę użyć skali od jednego do pięciu, gdzie jeden oznacza, że się pan zdecydowanie nie zgadza, a pięć, że się pan zdecydowanie zgadza. Oferuję usługi dopasowane do moich potrzeb.
No, nie zgadzam się.
Czyli w skali od jednego do pięciu na ile?
Jeden.
O- Orange to solidny dostawca wywiązujący się ze swoich zobowiązań.
O, ta, wie pani co? Oni się wywiązują, jak chcą ode mnie pieniądze stargać. To wtedy tak.
Czyli na ile się pan z tym zgadza w skali od jednego do pięciu?
No nie będę hamem, dam im dwójkę. <laughs>
Orange jest przyjazną firmą. Na ile się pan zgadza z tym stwierdzeniem?
No, no, zależy dla kogo oni są przyjaźni, no ja wiem. No dla mnie nie, jeden.
Dba o swoich klientów.
<laughs> O, no, proszę panią. No dobra, dwójka, nie dba. <laughs>
To firma, której ufam.
No wie pani co? Bezgranicznie to na pewno nie. Dwójka.
Czyli na ile się pan z tym zgadza w skali od jednego do pięciu cały czas określamy.
Z dwójką.
Orange docenia stałych klientów i oferuje im lepsze warunki niż klientom nowym.
No, nie, no bo ci nowi mają nowsze telefony, lepsze promocje. A jak ja się poszedłem zapytać o to B M W, to mnie wyśmiali. Więc jeden.
Oferuje kompleksowe i innowacyjne usługi.
No, jak, jak się bierze coś nowego na abonament, no, no mają innowacje jakieś, ale nie, nie. W stosunku do innych firm to nie mają, bo na przykład są te szybkie yy, internety, Wi-Fi, Wi-Fi.
I na ile się pan z tym zgadza w skali od jednego do pięciu?
Trzy.
W elastyczny sposób podchodzi do potrzeb i problemów swoich klientów.
Jeden.
Oferuje usługi wysokiej jakości.
Wie pani co, ja się tam nie znam, trójkę im dam.
To firma, która wyróżnia się na rynku.
No, no chyba tak, no. Nie, nie, nie.
Czyli w skali od jednego do pięciu.
Nie, chuja, nie wyróżniają, nie wyróżniają się. Jeśli chodzi o to, to są lepsze of- oferty mają chyba w innych sieciach, więc daję im dwójkę.
Dwójkę.
No, a mogę coś wygrać, czy, czy nie?
Słucham?
Mogę coś wygrać?
Nie, nie, niestety nie mam żadnych bonusów za przeprowadzenie ankiety.
No dobra.
Na ile się pan zgadza, dostosowuje swoją ofertę do potrzeb stałych klientów.
No... No, dla, dla stałych? Wie pani, trudne pani te pytania zadaje. Dwójkę.
Oferta Orange jest konkurencyjna w porównaniu do innych operatorów.
E, proszę panią, ja chciałem tylko z pani przerwać. A mogę wygrać pani numer prywatny telefonu? Bo pani, pani ma bardzo miły głos.
No niestety nie ma takiej możliwości.
Nie ma, a na Facebooku jakoś?
Nie, takiej możliwości też nie ma.
Dobra, ja panią znajdę. No i ten, proszę ponowić pytanie.
Oferta Orange jest konkurencyjna w porównaniu do innych operatorów.
Nie jest konkurencyjna, jedyneczkę. A pani się wcześniej przedstawiała, tak?
Tak, mógłby pan uważniej słuchać. Dlaczego uważa pan, że usługi Orange są dopasowane do, nie są dopasowane do pana potrzeb?
Ponieważ ja mam duże <laughs> wymagania, więc daję dwójkę. Ale proszę się przedstawić jeszcze raz.
Nie, nie. Nie przedstawiałem się na początku, mógł pan uważać. Dlaczego uważa pan, że nie są dopasowane do pana potrzeb?
Bo ja jestem człowiek solidny, wymagający i czegoś też od nich wymagam. Daję im jedynkę. Teraz, no już. Je...
Ale to jest pytanie otwarte, tak? Musi pan powiedzieć konkretnie, dlaczego nie są dopasowane do pana potrzeb.
No, no bo do dupy telefon mi dali. I nie dali mi B M W.
Posługując się skalą ocen od jednego do pięciu, gdzie jeden oznacza bardzo niezadowolony, a pięć bardzo zadowolony, jak ocenia pan jakość techniczną połączeń głosowych w Orange, jeśli chodzi o jakość głosu podczas rozmowy w sieci Orange? Mam na myśli czysty, zrozumiały głos, brak szumów i trzasków.
No nic tu nie trzaska, piątkę.
Zasięg sieci Orange, jak pan ocenia?
No, pięć.
Stabilność połączeń w sieci Orange, jak pan ocenia?
Jak jeszcze raz?
Stabilność połączeń w sieci Orange.
No, cztery.
Rozmawiamy teraz o ofercie sieci Orange. Jak pan ocenia wybór modeli telefonów?
No teraz to ja nie wiem, więc nie jestem w stanie nic. No trójkę im dam, bo nie wiem, nie orientuję się, co tam jest. Odpal Petka.
Wiarygodność i rzetelność informacji o ofercie, jak pan ocenia?
O, rzetelność informacji to ja im daję jedynkę. Wie pani, bo ja już mówiłem pani o tym B M W, nie? Złodzieje.
Atrakcyjność promocji, jak pan ocenia?
Nie, jeden, jeden.
Wybór dostępnych usług dodatkowych?
No, na usługach dodatkowych za bardzo się nie znam, ale daję im, trójkę im dam, no.
Wybór dostępnych planów taryfowych?
Trójka.
A czy pana zdaniem usługi głosowe w Orange są warte swojej ceny w skali od jednego do pięciu?
Czy są warte? No chyba tak. Mm, trójkę. Ale proszę mi się przedstawić jeszcze raz.
Myśląc o swoich kontaktach z pracownikami Orange, w jakim stopniu jest pan zadowolony z tych kontaktów od jednego do pięciu?
No ja tam... O, jedynka.
Posługując się skalą ocen od jednego do pięciu, gdzie jeden oznacza bardzo źle, a pięć bardzo dobrze, jak ocenia pan następujące elementy współpracy z operatorem Orange? Przedłużenie umowy na kolejny okres. Procedurę przedłużenia umowy, jak pan ocenia?
No jak oni coś chcą ode mnie, to na piątkę.
A jak chodzi o samą procedurę przedłużenia umowy?
No to... I w skali od jeden do pięciu?
Tak.
No dobra, to pięć.
Zakup i uruchomienie nowej usługi, jak pan ocenia?
Eee, no, jak nowa usługa, no to nowa, no to na piątkę.
Funkcjonowanie punktów sprzedaży.
Eee, dwójka. Bo u nas mają siedzibę w takiej obskurnej dzielnicy, tam nasrane, obrzygane, wie pani, aż tak tam iść, to dwójka.
Funkcjonowanie telefonicznego biura obsługi klienta Orange, jak pan ocenia?
E, to, no, dwójka.
Funkcjonowanie strony internetowej Orange, czy korzystał pan z tej strony?
Korzystałem, kolega mnie tu uczył, bo nie znam się za bardzo na komputerach, ale no, stronę mają na cztery.
W jakim celu korzystał pan ze strony internetowej Orange?
S M S-y za darmo.
Korzystając z oceny od jednego do pięciu, gdzie jeden oznacza zdecydowanie niezadowolony, a pięć zdecydowanie zadowolony, jak ocenia pan stronę internetową Orange, jeśli chodzi o łatwość poruszania się po stronie?
<laughs> Cztery.
Łatwość znalezienia poszukiwanej informacji?
O kurwa, kiedyś szukałem północy, wie pani? I dwójkę. Bo chciałem skonfigurować swój te...
Działanie strony pod kątem technicznym?
No, no dwójka.
Jak ocenia pan rachunki Orange, jeśli chodzi o kompletność i zakres informacji na rachunku?
No to jedynkę. <laughs>
Prawidłowość naliczenia kwoty na rachunku?
Eee, no na pięć, oni se tam zawsze dobrze wyliczą. <laughs>
Czytelność i zrozumiałość informacji zamieszczonych na rachunku?
No na pięć, no.
Proszę teraz pomyśleć o reklamach operatora Orange w telewizji, radiu, w prasie i na billboardach. Na ile ogólnie podobają się panu reklamy operatora Orange w skali od jednego do pięciu?
No trzy.
Porozmawiamy teraz o pana planach związanych z telefonem, z którym obecnie pan rozmawia. Czy w ciągu najbliższych sześciu miesięcy planuje pan zmienić operatora, zmienić ofertę, dokonać nowej aktywacji, czy całkowicie zrezygnować z tego telefonu komórkowego? Czy planuje pan jakieś zmiany związane z tym telefonem?
Nie planuję, bo jestem z nimi jeszcze z rok związany, złodzieje.
Czy w ciągu ostatnich trzech miesięcy kontaktował się z panem inny operator niż Orange w celu przedstawienia oferty?
Nie, nie, ja, ja nie, nie gadam z nimi.
Na koniec kilka danych statystycznych. W którym roku się pan urodził?
osiemdziesiąty ósmy, a pani?
Jakie jest pana wykształcenie?
O, ogólne. Średnie. Ale wie pani co? W tym kraju nie ma wykształcenia dla ludzi. No, jak?
A jaka jest pana sytuacja zawodowa? Pracuje pan, uczy się pan?
No, dorabiam tam coś na boku, nie?
Pracuje pan dorywczo czy na stałe?
Dorywczo.
Jakiej wielkości jest miasto lub miejscowość, w której obecnie pan mieszka na stałe? Czy jest to wieś, miasto do dwudziestu tysięcy, do pięćdziesięciu, do stu, do dwustu, do pięciuset, do pięćdziesięciu?
Do pięćdziesięciu. pięćdziesiąt.
Od jak dawna korzysta pan z usług Orange? Poniżej trzech miesięcy, od czterech do sześciu miesięcy, od siedmiu do dwunastu miesięcy, od roku do dwóch lat, od trzech do pięciu lat, powyżej pięciu lat.
Od trzech do pięciu. Lat.
Od trzech do pięciu?
Lat, no.
Proszę powiedzieć, ile w przybliżeniu miesięcznie wydaje pan na ten telefon komórkowy?
No, no chuj za dużo. <laughs> Za trzydzieści złotych to muszę się doładować za trzy dychy.
Czyli ile?
No, no, no to, no muszę, nie?
Tak?
No to,
Czyli trzydzieści złotych miesięcznie pan wydaje?
na pewno.
Przeczytam panu obecnie listę z przedziałami dochodów. Proszę wskazać przedział najlepiej opisujący łączne dochody netto, to znaczy na rękę wszystkich osób mieszkających w pana gospodarstwie domowym. Do pięciuset złotych, od pięciuset do tysiąca, od tysiąca do tysiąca pięćset, tysiąca pięćset do dwóch, od dwóch do dwóch i pół, od dwóch i pół do trzech, od czterech, od czterech do pięciu.
Nie po, nie, a muszę podawać?
Słucham?
Muszę to podawać?
Może pan oczywiście odmówić odpowiedzi.
No to odmawiam.
Podsumowując, który operator telefonii komórkowej jest według pana najlepszy? Orange, T-Mobile Plus, H S M i Swoi czy Play?
Vodafone. <laughs> Nie, no nie wiem, teraz nie wiem, odmawiam odpowiedzi.
To było już ostatnie pytanie. Bardzo panu dziękuję za wzięcie udziału w naszym badaniu i
Dobrze, a proszę panią, proszę czekać.
widzenia.
Proszę panią. Jest tam pani jeszcze? Bo kolega też by chciał wziąć udział w, w ankiecie i może pani do niego zadzwonić?
Numery są zbierane losowo, więc kolega musi poczekać, żeby numer telefonu został do niego
No ja bym bardzo prosił.
Ale on by bardzo prosił.
pobrany.
Po, powiedz, że
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Aha, proszę panią, chciałem pani powiedzieć, że pani rozmowa była też nagrywana i będzie pani na YouTubie. Nazywam się Jerzy Bartłomiej i proszę się ze mną skontaktować.